Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy. Tak, to się stało na naszym głównym koncie. Traf z cyklu top. I to naprawdę, jak widzicie, wartość przeogromna, dlatego stawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. No i startujemy. No dobra, proszę Państwa, zaczynamy od pierwszego pika. Jest to Mitrowicz. Mitrowicz osiemdziesiąt cztery. Zobaczmy, co będzie w kolejnym piczku. Pik numer dwa i Menie. Ten Menie to chyba w każdym polskim domu. Okej, to nie będzie Menie, czyli jest Mitrowicz, Menie, no i kto będzie trzeci na naszej akademii? O, okej, biorę tego Justa, bo ten Justa ma statystyki kozaczk-, kozackie. Swoją drogą jestem ciekawy, jak on chodzi. Tylko że on ma właśnie to high w obronie, kurczę, w tym w ataku i to jest, to może stanowić problem, ale na jakieś słapy czy coś to na pewno Justa się przyda, więc bierzemy do klubu. Otwieramy też paczkę z trzema informami. Zobaczmy, czy coś ciekawego. No dobra, jeżeli chodzi o paczkę z informami, no to mamy Baraka osiemdziesiąt dwa, więc to raczej nie jest nic dobrego. O Jezu, jeszcze wszystko z duplikatem, naprawdę? To jest niemożliwe. Kiedy ja ich trafiłem? Jeszcze ma... Nie. Katastrofa, katastrofa. No ale może coś w tych paczkach odda. W końcu już mamy w tym momencie obrońców w paczkach. No to zobaczmy, paczka za pięćdziesiąt tysięcy. O Jezus. Paczka za pięćdziesiąt tysięcy, przypominam, że to jest osiemdziesiąt dwa overall. Matko boska. To jest totalna przesada. Ja pierdzielę. A niech będzie teraz tych trzech obrońców osiemdziesiąt jeden plus. Czy warto było to za... <laughs> Nie warto było, Dania. I to będzie Kerry. osiemdziesiąt trzy. Katastrofa. Jeszcze paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy nam zostanie. Ostatnia nadzieja, że coś z tych nagród nam odda. Zobacz, co się dzieje. Pakiet za sto dwadzieścia pięć tysięcy. I zobaczmy. Jest walkout potężny z informem. Francja to chyba... Ben Yedder! Uuu. Uuu, Blasko!
Patrol.
Blasko!
pięć złotych. Dobry wieczór.
<laughs> A oprócz Ben Yeddera w środku, w środku mamy coś jeszcze. Jeszcze! O nie! O nie! Od trzech godzin De Bruyne nie... Ja pierdzie... Uuu. Od trzech godzin nie ma Kevina De Bruyne w paczkach. O pierunie. Oj, oj, oj. Moja łysa główka. Taka smutna. Ja pierdzielę, widzowie. To jest smutek. Za to. Łapka w górę na pocieszenie. Nie. Benek ile warty? Benek około sto trzydzieści do stu czterdziestu tysięcy. Kevin De Bruyne warty sześćdziesiąt. No to już dwieście koła te dwie karty już są warte. O, a w duplikacie jeszcze Inform i jeszcze K-, Antoine Griezmann. Okej, no całkiem przyjemna paczka, no nie powiem. Ale Troszkę boli. Troszkę boli ten De Bruyne, które nas robią w bambuko, nie możemy się dać nabrać na ich gierki, widzowie. O, mamy pierwszy walkout. Pewnie jakiś Parejo, nie. Sergio Busquets.
U U S I U S I U.
Oprócz Busquetsa nic nie mamy, niestety. To by miało sens przynajmniej, żeby był jutro, bo dzisiaj oni zrobią hype na nowych pomocników, a jutro zrobią hype na, na Hero Picka, bo tak mamy walkout Informa. Belgia. Okej. Menu osiemdziesiąt cztery. No dobra, będzie dobry na ewentualne przepałki. Oprócz niego już tutaj nic nie ma. No dobra, to jest, czekaj, to jest za trzydzieści pięć czy pięćdziesiąt pięć? No i, o, jest walkout. Już chciałem powiedzieć, gdzie są te walkouty? Jest Brazylia! Jest C D M. I to będzie Fabinho osiemdziesiąt sześć, no dobra. Kurczę, słaby ten foderek nam się tutaj zbiera niestety. osiem, no dobra, osiem pięć jeszcze, okej, ale no bez szaleństw. No to lecimy, paka za pięćdziesiąt. I sprawdzamy, co tu się dzieje. Jest kolejny walkout, okej. Wracamy do gry. Marezik osiemdziesiąt sześć. Pytanie, czy coś oprócz tego Mareza znajdziemy w klubie ciekawego. Jest jeszcze Inform. Dobra, paka za sto ka. Paka za sto ka, dwie paki za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Jest ikona w paczce za sto ka na głównym koncie oby Mateusz! Jest! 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 Co jest grane? Lothar Matthäus Prime! O Jezus Maria! Co się dzieje naprawdę? Team of the Year w tym roku wygrywa United! To nie jest R T G. Na R T G był taki dobry drop, a na głównym koncie nic, nic, nic nie trafiałem. Nic, wydając ponad sto tysięcy japońców, około stu pięćdziesięciu tysięcy. Nic, totalnie nic. I teraz zachowałem sobie paczki na toty, nie ładowałem żadnych FIFA Pointsów ani na Akademii, bo wiadomo, to R T G. A... Jakie dymy! Ja pierdzielam, może to, może to jest kwestia Facebooka, może, może na Facebooku nie było dropu, a na YouTubie od razu. Jezus Maria, nic, totalnie nic na tym koncie nie leciało. Zresztą widzieliście, już ludzie mówili, ty, może na Mbappé to ty mi teraz starczy. A nie no, ten Lotharem to trzeba pograć chyba. I duplikaty mogą sobie tu leżeć. Dobra, paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Zobaczmy, co dalej. Jest kolejny walkout potężny. Belgia to Courtois powinien być. A jeszcze Kevin De Bruyne. O Jezus Maria, może i lepiej, że to nie jest Kevin De Bruyne, bo już w tym momencie, e, w sensie nie w tym momencie, za godzinę z kawałkiem będzie De Bruyne w paczkach. Ale co oprócz Courtois, żeby było kilka walkoutów, wysokich overalli, zapraszamy. Jest!
Jest jeszcze Ruben Dias. Okej. Okej. No dobra, moi drodzy, leci kolejna paczka za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Przedostatnia na głównym koncie jest Walkout Inform. Jest Belgia, czyli to będzie mnie. Tego pana już dobrze znamy. Pomijamy, ale zobaczmy, czy będzie coś oprócz niego. Ojej, ojej. No jeszcze Mitrowicz. No, niby dwa walkouty, no ale takie walkouty, że to można się, wiecie, co z nimi zrobić. No właśnie. I ostatnia paczka na głównym koncie. I w środku jest potężny walkout znowu. Aj, Navas, okej. Navas osiemdziesiąt osiem, dobra. A my zobaczmy. Paczka z ikoną medium, a to chyba za słaby jest, bo to nie jest mid lub prime. Ale to jest... O Boże. O Boże. Pires. Pires. To nie jest nic spektakularnego. Siema Marian, witam gracza.
Cześć, przystojny kawalerze. Szeroki, ty się jeszcze w drzwiach mieścisz? Tak, tak, tak!
<laughs> No mieszczę się właśnie.
Marian, sześć złotych.
<laughs>
Halo.
No tak, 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 mieszczę się, mieszczę się. Niech leci. Paczka medium lub prime z ikoną. Nie ma potężnego walkoutu. Jest Holandia, jest bramkarz, jest Van der Sar do końca gry. To jest wersja medium. osiem siedem jest baby, osiem dziewięć, okej. Bramkarz do końca gry. Tyle można rzec, ale to chyba nie na to liczyliśmy. czterysta tysięcy, no wartość potwierdza, że Van der Sar nie jest taki zły. pięćset sześćdziesiąt kosztuje, okej.
Ty, Szeroki, ja tak sobie siedzę i słucham tych donate'ów. Skąd ty tych widzów wziąłeś? Z przedszkola? Tak, tak, tak!
Marian, sześć złotych.
Okay.
Halo.
<laughs> Marian jest zajebisty, kurwa. Jaki on ma głos w ogóle. <laughs> Ja pierdzielę. Marian, widzowie, top. Marian top. Dziękuję, Marian. A teraz dzieciaczki z przedszkola. Zostawcie serduszka dla Mariana. Tak, tak, tak. No dobra. <laughs> To lecimy, widzowie, z Icon Pickiem. No i zobaczmy, jaki Icon Pick nam tutaj zagości tym razem. Oho, ho, mamy bramkarza. Oby Van der Sar. O, Schmeichel, okej. I to wersja medium jeszcze, więc nie będziemy narzekać. To jest bramkarz też z cyklu do końca gry. Bardzo polecany przez wielu graczy. Tutaj już będzie nieco gorzej. Obawiam się, że to może być jakiś... No właśnie nie wiem kto nawet. O, Gary Lineker i to jeszcze w wersji baby. No to jest średnia wiadomość, ale ostatnia karta może to uratować. Sześć podania. Ojej, to chyba nic nie może być dobrego. Jakiś... Chociaż... Uuu, Gullit Baby! No to kurczę, no to jasne, że tak, okej. No to ta karta jeszcze da radę. Tylko pytanie, co jest tutaj potrzebne? Bo jesteśmy u kogo? Dobra, mamy potwierdzenie. E, ile taki Gullit jest warty?
Około siedemset koła. Oj. Powinien być warty w okolicach siedmiu. Okej, sześćset siedemdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Troszkę uratowane, troszkę wszystko zostało tutaj uratowane. Jola, Juni, jaki stream do drugiej? Wracaj do mnie.
Eee, kochanie, potrzebuję po prostu atencji, bo jestem tak napalona, a ciebie nie ma i ach, umieram.
Jola. sześć złotych. J U N I jaki S T R I M do dwóch wracaj do mnie.
Leci. Proszę Państwa, Icon Pick. Na szybkości. Uwaga! Jezus Maria. Albo Hugo Sanchez na ławkę, albo Carles Puyol na przepałkę. Wiesz, kirwa Puyola. Dobra. Niech będzie Puyol pod, pod ocenę na przepałkę.